Witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. W tym filmiku opowiem Wam o tym, jak odczytać objawy stresu hormonalnego, czyli jak odczytać sygnały wysokiego poziomu kortyzolu w organizmie. W cichym zakątku naszego ciała, na szczycie naszych nerek znajdują się bohaterowie, których nazywamy nadnerczami. To tam właśnie rozgrywa się opowieść o kortyzolu, który jest znany również jako hormon stresu. W warstwie kory nadnerczy, która jest jednym z trzech obszar, obszarów funkcjonalnych gruczołów, rodzi się właśnie ten niezwykły hormon. No i kiedy życie stawia przed nami wyzwania, a stres staje się nieunikniony, no to wtedy nadnercza wkraczają do akcji. No i wytwarzają i uwalniają kortyzol do krwiobiegu, rozpoczynając tym samym taką naszą wewnętrzną walkę ze stresem. To jest taka historia o reakcjach naszego organizmu na wyzwania życia, o bohaterach, którzy nieustannie pracują w ukryciu, o bohaterach, którzy wspierają nas w trudnych chwilach. Termin kortyzol ostatnio często pojawia się w wiadomościach, w różnych mediach społecznościowych. I jeżeli jesteś, tak jak większość osób, zestresowaną osobą, to pewnie słyszałaś już to słowo, a być może nie wiesz dokładnie, co oznacza ten kortyzol, czym tak naprawdę on jest, dlaczego wokół niego jest tak naprawdę tyle szumu, no i przede wszystkim jak on wpływa na Twoje zdrowie, no i co jest najważniejsze, jak go obniżyć. No ale zanim przejdziemy, prawda, do obniżania, trzeba na początku powiedzieć, dowiedzieć się, czym jest ten kortyzol, jak w ogóle rozpoznać i zobaczyć, czy mamy tego kortyzolu faktycznie za dużo w organizmie, no i wtedy dopiero możemy przejść do działania. Dlatego w tym filmiku opowiem Ci o takich powszechnych objawach wysokiego poziomu kortyzolu, abyś mogła je u siebie rozpoznać i temu po prostu przeciwdziałać. I co tutaj jest najważniejsze? Nie walczyć. Czym jest kortyzol? Kortyzol to główny hormon stresu w naszym ciele i odpowiada za wiele funkcji organizmu. Kiedy jesteśmy pod dużym takim lub przewlekłym stresem, nadnercza zwiększają produkcję kortyzolu, no i uwalniają go do, do krwiobiegu. Kortyzol pomaga w regulowaniu cykli snu i czuwania, zarządzaniu tym, jak ciało wykorzystuje białka, węglowodany i tłuszcze, czyli tak mówiąc <clears throat> bardzo prostym językiem, jeżeli mamy bardzo duży poziom stresu i kortyzolu, no to po prostu tyjemy. Mamy także trudności ze snem i w tym właśnie pomaga kortyzol w regulowaniu tego cyklu snu i czuwania, jeżeli oczywiście wszystko jest w takiej równowadze i w zbalansowanych poziomach. Kortyzol wpływa także na zmniejszenie ogólnoustrojowego zapalenia, czyli stanu zapalnego, kontroluje ciśnienie krwi.
No i co się takiego dzieje, jeżeli w naszym organizmie ten kortyzol wydzielany jest w większych ilościach? I co to znaczy większych? Przede wszystkim wtedy, kiedy jesteśmy narażeni na różne sytuacje stresowe, kiedy ciągle w naszym organizmie zadziewa się walka, taka walka naszych myśli, walka wynikająca z tego, że nasze wybory żywieniowe może nie są takie najzdrowsze i w konsekwen- właśnie w konsekwencji być może tego stresu, więc w jaki sposób rozpoznać to, czy w naszym organizmie jest za dużo tego kortyzolu. Więc istnieją takie trzy różne gruczoły w naszym ciele, które wpływają na to, ile kortyzolu jest uwalniane do ciała. Jest to podwzgórze, przysadka mózgowa i nadnercza. One są często nazywane jako H P A axis, to tak z języka angielskiego. I te gruczoły współpracują, aby określić, ile tego kortyzolu należy wyprodukować. No i oczywiście oprócz stresu poziom kortyzolu może wzrastać także z powodu pewnych leków, które zażywamy lub na przykład guza na nadnerczach. Natomiast to, co my tutaj opowiadamy, to są wysokie poziomy kortyzolu, które możesz rozpoznać w swoim organizmie, które wynikają z takiego codziennego stylu życia. No i wyobraźmy sobie, że te symptomy wysokiego poziomu kortyzolu to są jak takie kolejne rozdziały w tej całej historii naszego życia. Nagły przyrost masy ciała, zaczerwieniona twarz, tłuszcz brzuszny, taki tłuszczyk, który gromadzi się właśnie w okolicach naszego brzuszka, problemy sercowo-naczyniowe, spadek popędu seksualnego, zaburzenia trawienne, bezsenność. To są tylko niektóre z objawów, które mogą świadczyć o tym, że w naszym organizmie jest naprawdę sporo stresu i tym samym no, wydziela się po prostu spora ilość kortyzolu. I teraz, kiedy poziomy kortyzolu są niezrównoważone przez dłuższy okres czasu, system odpornościowy, system sercowo-naczyniowy, rozrodczy i układ trawienny ulegają po prostu osłabieniu, co prowadzi do wielu problemów zdrowotnych. No ale zapytasz może, okej, no to moje życie jest takie pełne stresów, pełne wyzwań, to co ja mogę z tym zrobić i w ogóle czy mogę coś z tym zrobić? Oczywiście, że tak, ale co jest w tym najważniejsze, że należy zakończyć walkę ze stresem. Co to znaczy? To znaczy, żeby nie powtarzać w kółko, że walkę, walczę ze stresem, walczę z odpornością, walczę z otyłością, ze wszystkim walczymy. Więc jeżeli ciągle tak walczymy, nawet jeżeli widzimy te objawy, ale ciągle z nimi walczymy, nie powodujemy, nie powoduje to ta nasza świadomość takiej samoakceptacji, czy okej, mam sporo tego stresu, czyli jak krok po kroku mogę tę sytuację odgrzebać, tak? Krok po kroku, jak mogę cofnąć tę sytuację, które się dzieją właśnie w moim organizmie. Więc po pierwsze rozpoznajmy te nasze symptomy. Jeżeli gdzieś tam to, co będę opowiadała w tym filmiku, jest dla Ciebie bliskie, albo rozpoznajesz te swoje symptomy, to, że tak powiem, prześpij się z nimi i z nimi nie walcz. I pierwszym z takich objawów mo- może być właśnie nagły przyrost masy ciała. Wyobraźmy sobie panią Alicję, tutaj imię zostało oczywiście zmienione, jest to imię mojej pani podopiecznej, młodą kobietę, która zawsze była aktywna i zdrowa. Twierdzi Alicja, pani Alicja, że posiłki są zdrowe, tak często mówi, zwraca uwagę na to, co je, ale od pewnego czasu zauważyła, że mimo iż no, nie zmieniła swojego sposobu odżywiania, to jej twarz, brzuszek i klatka piersiowa zaczęły gwałtownie no, nabierać tak na masie, na wadze, podczas gdy nogi i ramiona pozostały szczupłe. No i Alicja była bardzo taka no, zaniepokojona, zdezorientowana, no, za bardzo nie wiedziała, jak sobie z tematem poradzić. No i tak po nitce do kłębka rozmawiałyśmy o tym, co się takiego zadziało ostatnio w życiu pani Alicji. No i okazało się, że no wiecie kochani, lata nam idą do przodu, lata lecą, więc nawet jeżeli pewne rzeczy robiliśmy w taki sam sposób wcześniej, to nie znaczy, że możemy bez żadnych konsekwencji dla naszego organizmu je kontynuować. Co to znaczy, że jeżeli ogromny stres w pracy, ogromny stres w naszym życiu, on się powtarza albo utrzymuje, to to powoduje właśnie wydzielanie tego kortyzolu. I co takiego było u pani Alicji? Właśnie okazało się, że była pod ogromnym stresem w pracy. I ten hormon, właśnie kortyzol, który się wydziela w odpowiedzi na sytuacje stresowe, on przychodzi naszemu ciału na ratunek, tak? On przychodzi naszemu ciału po to, żeby nas wyrwać, wyrwać może, pomóc przetrwać tą sytuację stresową, mobilizuje nas po prostu do działania, pomaga naszemu ciału przetrwać ten stres i wpływa chociażby na sposób, w jaki gromadzimy tłuszcz, On nas chroni, czyli ten tłuszczyk, który się gdzieś gromadzi w naszym ciele, on nas po prostu chroni przed tym stresem, żeby nikt nas tak bardzo przysłowiowo nie zranił, żebyśmy były troszkę większe, żeby nie można było nam zrobić żadnej krzywdy. Więc osoby z podwyższonym poziomem kortyzolu zazwyczaj gromadzą właśnie tłuszczyk w okolicy brzucha, prowadzi to do takiego wyglądu oponki. No i ta zwiększona ilość tłuszczu w tej okolicy także zwiększa ryzyko chorób. Trzeba nam sobie o tym powiedzieć, że tkanka tłuszczowa to nie jest tylko kawałek tłuszczu, to jest podwyższony kortyzol, podwyższone stany zapalne i ten kortyzol może powodować także taką ochotę na niezdrowe jedzenie, bogate w cukier, w tłuszcze, prawda, w kalorie. Więc jak gdyby jemy więcej, mamy ten tłuszczyk i trudno nam jest wyjść z tego takiego błędnego koła i stresu, i tego zajadania, nie tylko emocji, ale też takiej ochoty na te, na te dające energii produkty. Ponadto oczywiście w rezultacie właśnie takiego dużego stresu, który jest niesamowicie wysokim takim kosztem energetycznym, możemy mieć tendencję właśnie do objadania się, no bo organizm, no biologia potrzebuje sobie w jakiś sposób zrekompensować tą stratę energii w czasie tych sytuacji stresowych. No i teraz kolejny taki objaw to być może zarumieniona twarz. Być może właśnie taką zarumienioną twarz zobaczyłaś i zobaczyłaś, że Twoja twarz staje się bardziej zaokrąglona. Zaczynasz unikać spotkań towarzyskich, wstydzisz się swojego wyglądu, po prostu brakuje Ci sił na, na udział w tych spotkaniach, jesteś zwyczajnie zmęczona. I tutaj także kortyzol może powodować takie zmiany. Co możemy zrobić? O tym opowiem w kolejnych tutaj filmikach. Natomiast na początku skoncentrujmy się na tym, żeby rozpoznać, że to jest troszeczkę o Tobie, prawda? Że to jestem ja, że faktycznie zauważyłam, że coś się zmienia w moim ciele, niby dbam o zdrowe, czyli no nie niby, dbam o swoje zdrowe odżywianie tak jak potrafię, a jednak coś jest nie tak. Więc tutaj z pomocą może przyjść zredukowanie spożycia kofeiny, takiej jak chociażby kawa i herbata, to może pomóc w zmniejszeniu takiego zaczerwienienia, ale o tym opowiem właśnie w kolejnym odcinku. Kolejny taki objaw podwyższonego kortyzolu to zaburzenia trawienia. Jeżeli od zawsze, powiedzmy, albo od jakiegoś czasu skarżysz się na bóle brzucha, słyszysz, że, że to jest taka twoja uroda, masz wzdęcia, chodzisz od lekarza do lekarza, Dowiadujesz się, że no taka pani uroda, nie chcę powiedzieć tutaj, użyć niecenzuralnego słowa, ale dowiadujesz się, że, że prawda, to wszystko w Twojej głowie i tak dalej, masz zdiagnozowane może SIBO, zespół jelita drażliwego albo dysbiozę. Nie zapominaj o tym, że tutaj także kortyzol może być tym winowajcą. I niekiedy rzadko zwracamy uwagę na prawdziwe przyczyny naszych problemów trawiennych. Bagatelizujemy je jedynie jako, jako prawda, skutek. Idziemy do lekarza, słyszymy, że mamy jakąś tam diagnozę i wracamy i jak gdyby robimy to samo, tak? Albo przechodzimy od razu na jakąś dietę, która tak naprawdę bez redukcji stresu nam no, niewiele może pomóc. Jeszcze bardziej się będziemy stresować tymi restrykcjami żywieniowymi, więc przyjrzyjmy się swojemu stresowi. Może to on wpływa na samopoczucie, na trawienie, wpływa na układ trawienny, prowadząc właśnie do tego zespołu jelita drażliwego oraz wzdęć. Kochani, jeżeli jemy posiłki pod wpływem stresu, jeżeli do tego jedzenia, podczas jedzenia no nie myślimy o tym tu, gdzie jesteśmy, to, to bo jesteśmy właśnie, nasze myśli są o tym pięć kilometrów do przodu, albo to, co było wcześniej, albo to, co mam jeszcze zrobić danego dnia, no to, to jest taka właśnie droga do zaburzeń trawiennych właśnie w, jako skutek tego wysokiego poziomu stresu, czyli kortyzolu. Bezsenność. Bezsenność, kochani, dotyka naprawdę wielu osób. Bezsenność, czyli tak naprawdę problemy nie tyle z zasypianiem, bo często jesteśmy tak zmęczeni, że padamy, ale tutaj bardziej jest o tym, jak się rano budzimy, czy budzimy się w nocy, czy jak się rano budzimy, to mamy wystarczającą ilość energii do tego, żeby zacząć dzień chociażby bez kawy. Więc często cierpimy na bezsenność, szukamy przyczyn, kładziemy się wcześnie spać, nadal nie możemy zasnąć. Jest to temat, który generalnie bardzo często przerabiam na indywidualnych konsultacjach, gdzie jednak no niby śpimy dobrze, ale rano nie możemy się podnieść z łóżka. No to jeżeli tak jest, no to coś jest, prawda, możemy powiedzieć nie tak. I jeżeli kortyzol jest w takiej, w naszym organizmie w takiej równowadze, to on osiąga swoje najwyższe wartości rano, a następnie spada w ciągu dnia. Co to znaczy? To znaczy, że rano powinniśmy niekoniecznie wyskakiwać z łóżka, prawda, jak, jak w reklamach telewizyjnych, ale rano powinniśmy raczej wstawać z tego łóżka i mieć po prostu energię. Nie powinniśmy myśleć o tym, żeby zjeść coś słodkiego albo posiłkować się kawą. Natomiast jeżeli jesteśmy pod wpływem przewlekłego stresu, bo o tym tutaj też mówimy, to poziom kortyzolu Może być wysoki wieczorem i przez noc. To może prowadzić do bezsenności. Jeżeli jeszcze dodatkowo jesteś w ogóle w biegu, jesz posiłki w biegu, łapiesz. Bardzo często moje klientki mówią na szybko. Właśnie w czasie konsultacji rozmawiamy i słyszę na szybko, to jem szybko. Jeżeli proszę na przykład, żeby mi opowiedziała moja pani podopieczna, jak spędzasz, jak wygląda Twój dzień. Opowiedz mi o tym, jak, kiedy spożywasz posiłki, jakie spożywasz, o godzinach. To ja tutaj nie przerywam takiej rozmowy, ale słyszę, że wszystko się dzieje na szybko, złapię na szybko, lecę na szybko, więc jeżeli ciągle jesteś w biegu, dodatkowo spędzasz wieczory przed komputerem, telewizorem, uniemożliwiasz po pierwsze swojemu organizmowi, ciału przestrzeń na regenerację i tym samym jesteś ciągle idąc spać, jesteś w stanie walcz i uciekaj, więc nie możemy tutaj mówić o śnie, który nam da taką regenerację. Kolejny taki objaw to obniżona odporność. Teraz opowiem Wam taką krótką historię o, powiedzmy, pani Zosi. Oczywiście imię znowu zostało zmienione. Zosia mimo znowu zdrowego odżywiania, zdrowego stylu życia zaczęła często chorować. No i jej układ odpornościowy też nie funkcjonował prawidłowo. No i w czasie rozmowy takiego doszukiwania się do tego źródła tych kłopotów ze zdrowiem, bo o tym jest terapia żywieniem i medycyna funkcjonalna, okazuje się, że poziom kortyzolu, właśnie, że ten duży stres prowadził do takiego ogólnoustrojowego zapalenia. Przez to ciało nie mogło się skutecznie zregenerować i zwalczyć infekcji. Bo kochani, jeżeli jesteśmy pod wpływem stresu, priorytetem dla organizmu nie jest walka z patogenami, tylko przetrwanie, czyli odporność po prostu spada. To jest priorytet, żeby przetrwać, żeby walczyć i uciekać, a nie żeby sobie radzić z jakimiś tam infekcjami. No i teraz kolejny objaw świadczący, który może świadczyć o wysokim poziomie kortyzolu w Twoim organizmie, to insulinooporność. Znowu, może zauważasz, że Twoja waga wzrasta, chociaż zaczynasz różne diety, bardzo dużo wiesz na temat odżywiania. To są takie hasła, które ja właściwie nieustannie słyszę w czasie konsultacji jeden na jeden, że o odżywianiu wiem wiele, dużo czytam, robię swój taki research, że interesuję się tym tematem, mam insulinooporność, liczę indeks glikemiczny, no i w rezultacie, kochani, no i nic z tego. Jest to tak naprawdę jedna czwarta drogi. Możesz liczyć wszystkie kalorie świata, liczyć indeksy glikemiczne i może faktycznie w jakiś sposób Trochę ta waga spadnie, ale za chwilę, jeżeli nie znajdziesz tego przyczyn, tej jednej z tych przyczyn tego wysokiego tutaj poziomu glukozy, wysokiego tego kortyzolu, no to to jest takie kręcenie się trochę w kółko. Dlatego bardzo często mówię, jak rozmawiam z podopiecznymi, że nawet możesz jeść borówki, brokuły ze swojego organicznego ogrodu, ale jeżeli towarzyszy Ci ciągły stres, ciągłe takie na szybko, takie ciągłe walcz i uciekaj, no to ten poziom glukozy y, wtedy rośnie. Jeżeli poziom glukozy we krwi rośnie, to rośnie też kortyzol. Żeby umożliwić właśnie organizmowi przekształcenie tej glukozy w energię, dlatego że my jesteśmy wtedy znowu w trybie walcz i uciekaj, a nie w trybie, prawda, regeneruj swoje ciało. Więc to jest, są takie kawałki, które mogą nas doprowadzić do cukrzycy typu dwa, do wielu innych problemów ze zdrowiem, które są związane właśnie z wysokim poziomem glukozy. Kolejny taki objaw, kochani, wahania nastroju. Mówimy, ok, no miesiączka przed miesiączką mam takie wahania albo inne, nie poznaję siebie, jestem nerwowa, najchętniej po prostu nie widziałabym się z nikim, jestem drażliwa, płaczliwa. Wahania nastroju. Kiedyś byłaś oazą ciszy i spokoju. Teraz mała rzecz wyprowadza cię z równowagi, jesteś drażliwa, cierpisz na zaburzenia lękowe. Chodzisz być może na psychoterapię. No i oczywiście dużo sytuacji się w Twoim życiu zmienia, ale dodatkowo jadasz swoje posiłki w biegu, które się nie trawią, cierpisz na problemy trawienne i znowu wracamy do tego samego, kochani. Do zdrowia trzeba nam podejść holistycznie. Co to znaczy? To znaczy oczywiście redukować tutaj poziom stresu, naprawiać swoje tematy być może z przeszłości, jeżeli one nas bardzo tutaj ciągną w dół i zatrzymują, ale jeżeli nie poukładamy też tematów z jedzeniem, czyli nie pomyślimy sobie o tym jedzeniu jako o posiłku, który nas odżywi, no to to jest takie niełączenie tego wszystkiego naraz. Dlatego te diety nie działają. Diety nie działają, powtórzę to jeszcze raz. One nie patrzą na człowieka jako na całość, one patrzą się na czternaście dni rozpisanych na kartce papieru, ale nie patrzą się na to, jak. Tam nie ma wglądu w to, jak organizm w ogóle działa na zaawansowanym poziomie. Jeżeli ktoś przepisuje diety bez łączenia całości, no to śmiem twierdzić, że no tutaj no nie wie, jak organizm działa na zaawansowanym poziomie, tak? Organizm działa w taki sposób, że wszystko jest ze sobą połączone. Więc, kochani, jeżeli mamy duży poziom stresu, wahania nastroju, ciągle żyjemy w stresie, w napięciu, to wpływa na pracę naszego mózgu.
To może doprowadzić do zaburzeń różnych takich psychiatrycznych, do, do chorób układu nerwowego. Dlatego, kochani, spożywanie posiłków powoli, redukcja tego stresu właśnie na różne, w różne, na różne sposoby, o tym powiem w kolejnym filmiku, no może być tutaj naprawdę kluczowa. Kolejny taki objaw to zmiany skórne. Teraz opowiem Ci krótko o pani Kasi, która zauważyła, że jej skóra po prostu staje się bardziej delikatna, łatwo powstają takie siniaki, na, na ciele zauważyła, że pojawiają się rozstępy i to właśnie są takie też efekty długotrwałego narażenia na wysoki poziom kortyzolu. Kortyzol wpływa na strukturę skóry, niszczy włókna kolagenowe. Jest to super droga do tego, żeby się wcześniej po prostu zestarzyć. Skóra jest bardziej podatna na uszkodzenia, na, jest po prostu mniej elastyczna. Więc takie kawałki, takich kawałków można się doszukać właśnie w czasie indywidualnych konsultacji, ale wtedy, kiedy patrzymy się na człowieka jako na całość, a nie tylko wyłapujemy to, co je na śniadanie. Kolejny objaw, kochani, spadek popędu seksualnego. Jeżeli zauważasz, że stres zaczyna wpływać na Twoje życie intymne, albo nie zauważasz, tylko widzisz, że coś się po prostu dzieje nie tak. Zestresowani mężczyźni pod wpływem chronicznego stresu doświadczają spadków po prostu poziomu testosteronu. Rozmnażanie wtedy zdecydowanie nie jest priorytetem dla organizmu, tylko, tak jak mówimy, walka o przetrwanie. Ten spadek poziomu testosteronu zmniejsza ich popęd seksualny. Kobiety z kolei mogą mieć nieregularne cykle menstruacyjne, wahania nastroju. Kortyzol wpływa na hormony, także płciowe, co utrudnia po prostu utrzymanie bliskości, bóle miesiączkowe, bóle, takie rozdrażnienie. Cały, cały miesiąc pracujemy to, jak wygląda nasza, nasza miesiączka, jak się w ogóle czujemy każdego dnia. Więc jeżeli mamy właśnie spadek takiego libido, spadek takiej potrzeby bliskości, to zobaczmy też, ile tego kortyzolu, w cudzysłowie ile jest w naszym organizmie. Bez oczywiście mierzenia na podstawie takich objawów. Na razie mówię o tym. No i kochani, ciągłe zmęczenie. Może jesteś osobą, która od zawsze cieszyła się dobrą kondycją fizyczną, ale od jakiegoś czasu zauważasz osłabienie mięśni, jesteś po prostu zmęczona nawet po krótkim spacerze. Twoja aktywność no, nie sprawia Ci przyjemności, no bo jesteś po prostu zmęczona, więc tej aktywności jest coraz mniej, więc to jest takie pogłębianie tego tematu w kółko. Więc jeżeli codzienne czynności stają się coraz trudniejsze, a kiedyś dawały Ci sporo radości, poobserwuj znowu stres w Twoim życiu.
Czy tyle samo odpoczywasz, ile pracujesz? To jest takie pytanie, które warto sobie zadać. Ile godzin pozwalasz sobie na odpoczynek? Ale odpoczynek nie przed telewizorem czy laptopem, tylko taki odpoczynek na łonie przyrody, medytację, może jogę, może jakiś spacer. Ile czasu odpoczywasz? Czy tyle samo, ile pracujesz? Czy pozwalasz sobie na to? Czy jest to jakiś taki luksus, który właściwie no, traktujesz ten odpoczynek jako przy okazji, że nie masz na to czasu? Kochani, zawsze mamy wybór, więc możemy, jeżeli jak gdyby nie wejdziemy w to pozwolenie sobie na ten odpoczynek, to kortyzol tutaj trochę wygra z nami i nas po prostu może rozłożyć na łopatki. Fibromialgia, kochani, kolejny objaw. Jeżeli cierpicie na fibromialgię, jest to takie schorzenie, które charakteryzuje się chronicznym bólem mięśni, tkanek łącznych. Wysoki poziom stresu, kortyzolu właśnie może pogarszać objawy, sprawiając, że ból staje się jeszcze bardziej dotkliwy i to codzienne życie staje się znowu walką z bólem i zmęczeniem, a Ty po prostu nie wiesz, jak sobie z tym poradzić. Znowu zachęcam do takiego zatrzymania się i zrobienia takiego oddechu, prawda? Zatrzymania takiego chwilowego oddechu, wzięcia kilku oddechów i żeby zobaczyć, czy ten wysoki poziom kortyzolu nie odgrywa po prostu swojej w tym roli. Kolejny objaw, jeżeli macie jeszcze siłę, to choroby sercowo-naczyniowe. Kiedy jesteśmy pod wpływem stresu, nadnercza aktywują reakcję walcz i uciekaj, o czym już sobie mówiliśmy, zwiększając poziom kortyzolu i znowu przygotowując Twoje ciało do działania. W tym momencie, czyli w momencie tej aktywacji, rośnie ciśnienie krwi, prawda? Częstość akcji serca wzrasta, oddech przyspiesza. No i co się dzieje w konsekwencji? Jeżeli <clears throat> raz na jakiś czas taka sytuacja będzie miała miejsce, to organizm sobie z tym naprawdę poradzi. Nasza biologia jest bardzo mądra. Natomiast jeżeli takie sytuacje będą powtarzały się regularnie, to wzrost poziomu kortyzolu podwyższa ciśnienie krwi, co może prowadzić do wysokich wymiarów, wyników ciśnienia krwi. No i co znowu? Możemy oczywiście mówić, mam wysokie ciśnienie krwi, prawda? Leczymy skutki, nie patrzymy na objaw. Te objawy, one są, je można naprawdę wyłapać, ale znowu trzeba nam popatrzeć się na całego człowieka, a nie tylko na jego ciśnienie, bo to jest skutek. I naprawdę można wiele pomóc sobie i odżywianiem, i zmianą stylu życia. No i te wszystkie czynniki, te właśnie stres, prawda, nadmiar, <clears throat> podwyższenie tego ciśnienia mogą wpływać też na serce, zwiększać ryzyko uszkodzenia serca, zawału, udaru w przypadku takiego przewlekłego, długoterminowego stresu. Więc kochani, nie walczmy z objawami, obserwujmy je, uświadommy sobie przede wszystkim ich źródło i podejmijmy takie kroki, aby zredukować stres w życiu w sposób zdrowszy i bardziej efektywny.
O tym, w jaki sposób sobie poradzić z naturalnie właśnie z tym stresem, opowiem w kolejnym nagraniu, żeby po prostu przyjrzeć się temu, gdzie ten stres występuje. Jeżeli chcesz porozmawiać, to ja Cię zapraszam na taką bezpłatną dwudziestominutową rozmowę. Zawsze każdego tygodnia dzielę się takim swoim czasem i zapraszam na tę rozmowę. Być może zobaczysz, czy terapia żywieniem jest dla Ciebie. Być może jesteś osobą, która w końcu chce zobaczyć, gdzie jest ta przyczyna Twoich kłopotów ze zdrowiem. Może to jest właśnie nadmiar tego stresu. Więc dziękuję serdecznie za dzisiejszą tutaj uwagę. Jeżeli znacie kogoś, komu ten temat mógłby się przydać, to podzielcie się z tym filmikiem ze znajomymi. Czasami, jeżeli chcemy się podzielić pewnymi wiadomościami z członkami naszej rodziny, no nie zawsze nas słuchają. A jeżeli podeślemy taki filmik na przykład komuś, kto nie, nie jest z tego naszego tutaj kręgu rodzinnego, no to te informacje mogą bardziej do nas trafić i nam się po prostu przydać albo przydać się bliskim. I ważne jest, kochani, abyśmy zrozumieli wpływ tego kortyzolu na nasze zdrowie i nauczyli się radzić sobie ze stresem w sposób taki bardziej efektywny. Przede wszystkim z nim nie walczyli. Także bardzo dziękuję za uwagę. Jestem ciekawa, czy udało się Tobie rozpoznać objawy stresu w Twoim organizmie. Serdecznie pozdrawiam.